Dzień dobry. Zaprezentujemy wam oto takiego fajnego e, Renaultkę po wypadku w Jakubowie. Niestety nie udało się nic uratować. Kolega zaprezentuje nam części, które można wymienić.
Dobrze.
Lampa do wymiany.
Druga lampa też zderzak.
Druga też. Zderzak, klapa. Silnik też do wymiany. Dobrze, chodźmy dalej. Koło do wymiany.
Drzwi tutaj boczne też widzimy do wymiany. Tutaj wypadły. Lekko.
Lustereczko do wymiany tak samo.
A, a proszę otworzyć drzwi.
Dobrze. Tutaj widzimy, kurczę, wszystko powypadało, cały towar do przodu.
Dobrze.
Chodźmy teraz do tyłu. O, widzi pan, zobaczy pan, kurde, opona cała pękła.
Już rdza go trochę bierze, bo tutaj stoi już proszę proszę.
No ja to mogę zaprezentować, o! O! Poczekaj, czekaj pan, czekaj pan. O, o,
Dobrze.
Rdza.
Dobrze.
za.
Tutaj lampa do wymiany, proszę pana.
Zobaczymy go z tyłu. Chodź.
Zderzak też, kurde.
Tutaj brak tego szyby w drzwiach, trzeba też wymienić, kupić nową.
Kurczę, zapach się cały, całkowicie pod ziemię, próbowaliśmy go wyciągnąć też tutaj. Nic, no nic po prostu.
Z drugiej strony tak samo, też jak z tamtej, tutaj oponka proszę, progi nad kola, tutaj wlewca na wykupić, tutaj proszę rura odpadła też wydechowa.
O, <laughs> też drugi.
Tutaj też drzwi, klamka się popsuła, że się
Nie pan sługa.
A proszę pan, proszę licznik, proszę.
sto dwadzieścia. Nie, sto czterdzieści.
A pan, zoba- a pan zobaczy tutaj, kurczę. Co, co to jest? No co to jest?
rdza bierze, to widzę.
No, <laughs> po prostu rdza.
Dobrze.
No i tutaj, no i jesteśmy na początku, no. No szyba z tego wszystkiego tylko wytrzymała, nie?
No i znów. No tak, no jeszcze trochę dachu, prawda?
Szyba nie.
A co się stało, że mieliście taki wypadek?
No proszę pana, no tak, my sobie jedziemy drogą, prawda? Dróżką tutaj, nie, polną i tak, my sobie jedziemy, nie? Patrzymy, a tu jakiś, kurczę, wyjeżdża, nie? Parąc, nie? My po hamach, nie? Wyskakujemy, nie? A za nami, nie? Kurczę, radiowóz, nie?
Towar, a towar?
Nie, radiowóz, nie? I tak, a my z towarem stoimy, nie? Na drodze, nie? Kurczę, dzwonię tutaj do kumpla, nie? Mówię, kurczę, gdzie towar, nie? To już chyba spalimy, nie spalimy tego, nie? Kurczę, dwadzieścia złotych w plecy będzie, nie? Wiadomo, te cukierki, lizaki, te, te, nie? To kurczę, nie? Kurczę, my wkurzeni, nie?
No widać właśnie.
Koleś odjechał, nie? I radiowóz za nami gna, nie?
Pokaż właśnie silnik jeszcze.
My czterdzieści, kurczę, pięć tam, kurwa, radiowóz tutaj nas gonił, nie? Strzelali do nas, kurde, z shotguna, nie? My tam uciekaliśmy, nie?
Tutaj proszę pana płyny nam wszystkie powylatywały, proszę zobaczyć. Pusto. Tutaj tak samo pusto.
Turbosprężarka, zobacz pan, turbosprężarka tak, kurwa, do wymiany wszystko.
Dobrze.
Tutaj też jakaś nam mi sklejka odpadła.
Dziękuję. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję. <laughs>